Bo Jamena należy na, na suszkę kakmelan, ja me sam ciarka khalian. Ja maro ceroram ja si ciarka. Jest sprawiedliwo. Bo syci i sy ciuno. i oeske należy da ja. banko, bo oeske da ja. deskrosi i oeske. A i oeske przewoszczendzia banko. I tak sare manusha ja bena ke ciarka ryszona, czym prezy czy później i tak sare ke oes ty ryszona. A kodeksu romano daron w da kak melan. Kai murzynęnder zwęńkaj dziede i syka na poselę nieternę, ternę juvlękę den ternę juvlękę den prawy, soda wasy tej aveuda palad tenro Kaj Kai sokareu darom. Kai vmek helpi zro romanien murzynen, no to kanacz hajawe sarosy dozwolono. Kanas sarosy dozwolono, so bra wasy tej sokareu me perikire wester, weskrep. Ale syda wasy tej ave. I da wasy syro ma. Je chyba najdy nałem anusia po świeto. Godę manusia, dadłeś chaboreskę sikałeś a, ichaboro khalau. Azado pieru manuś, a pemre chaboręndyn na karesach sokames riguś. Khalian rusan khokhano meresa frekos na karesach podawa zarotu kardjan. Na treć chaborety kotu, dadzło zapalnikos anistu. Khalian bohas zdamda Belab duczka z ternialinen szcym dzień den z a ja ro, tu meda asave wa chema tu meda patywałe Bardzo tu wepe poziomosen Ładzień tu med da wygardzona kaja głoscineli głoscineli to sam kana tu med kana tu med okena Halian, ja na dzias leśnika i ścieżkęca na chęcili was, lepiej też bo gieroma, na teraz, bo sami gieroma robią od Na Haliań, bo ja my ja maro my, ja myła czerodzinę dre podziąs, Mrodacy za i jak salka i za repere i wentu dawa przystęplo, chwenty będzie kant. a brydaj skater, to na mnie na ja chęcili wasam. Tylko tu za tu i chęć udawam w Halian. Ochrona bezpieczna. Uła, Ochrona peskie na bo ty garda Ochrona bezpieczna, co sam daj będę ugarwył, pchenaście ci Pałdowa sierorom na wyśmiuńdzia, bo haracza do doreszcie, je w jeszcze jebkar. Chara do doreszcie, pałdowa sieroroń, a dzia kerdzia o kak melan dawa na nim Dopóki dzi mreć na Chalinę zapisy, nien, tu będzie pecie kandzia yes. i tu będzie mę opinia na wyden. Tu będzie kałem alusia, ka jestem kaskala kirde, tu ma rok hercykało, serpchów. Powinno tu będzie ładzień. Jeszcze jedna karpchena. Wiem, że są kochani, że tylko do romandrytyczny upaśwary sałora kiry będzie serdadyweskerdzia. Ringo się chochano i im kakmela się kochano.

to kana się tu men oficjalnie. Jak e, e, czarka, wyroko, petu mendir. Kaj na frej tu menedrę romano karte wdział Na wyroko. Brawo weske. Bo si, cifry I pozwolimy, żeby dalej fiteczkę. Ja meczy czoraz anes na kera. Ja sertu no. Prywatnie traden. Cioraz anes traden. I z marynem i tradyn. ale sało dawa syka na ciocie. Co darą wykareł? Co darą wykareł na papier? Niżco, już. tu djan tut, kam djan dowa prędz, co so prędz? O, a okay, kajka nam na bartiśa. Parę kieras małusieńkę, kajmy Ja maro się lorom, nani bela i na jawela. Ja maro się lorom, syciarka, i